Moi drodzy, na moim kanale, który się nazywa TheBrenda LPS.
Hej, jestem tu gościem specjalnym Brendy. Mój kanał będzie w opisie, a właściwie link do niego. Dobra. Możemy zaczynać ten Q&A?
Oczywiście.
Pierwsze pytanka są od DATLPS. Jeśli źle przeczytałam, to przepraszam. Tak, pierwsze. Ile macie wzrostu?
Ja mam 141, coś takiego.
A ja jestem krasnalem i mam 133. Drugie pytanie. Film vs serial. Zależy, bo to zależy, bo wszystko ma swoje wady i zalety, bo wiadomo, film to jest jeden i później ma kontynuację, a serial to no, jak masz pecha, to musisz czekać na kolejne odcinki. Więc no. W sumie nie wiem. No. Na równi, okej? A ty?
Ja to w sumie nie wiem, no bo w sumie nie wiem. <laughs> Więc nie odpowiem.
Nie wiem, bo w sumie nie wiem. XD. Trzecie pytanie. Ile ważycie? Ja ważę 30 kilo. Tak wiem, bardzo mało.
Ja 32, coś takiego.
Okay. Dobra. Czwarte pytanie. Jaki chciałybyście mieć kolor oczu? Ja mam niebieskie i tylko problem jest w tym, że mi się zmieniają ten kolor oczu. I więc z tych naturalnych to ja bym chciała mieć takie niebieskie, ale takie bardziej ciemno niebieskie, takie ciemniejsze troszkę i stałe, a z tych nieistniejących to ja bym chciała mieć takie fioletowe.
A ja bym chciała mieć brązowe. Nie wiem dlaczego, ale lubię.
<laughs> Ci bardzo ładnie w tych oczach, w które masz, więc no. <laughs> Następne pytanie. Co i kto was inspiruje?
Ja nie wiem, bo mnie dużo w sumie osób inspiruje, no ale nie wiem tak dokładnie.
Mnie inspirują te wszystkie... Dobra, wymienię kilka moich ulubionych gachatuberek. Kiko, Królik Czaruś, Atri, Lisiunia Gacha, Candy Cloud, który niedawno usunięto kanał, więc zostawcie znicza dla niej w komentarzu. No i kilka tam innych. Dużo ich jest.
Szóste pytanie. Wasze ulubione zwierzę? Konie i wilki.
A koty i psy w sumie.
Lato versus zima. Lato.
Ja to i to.
Ósme pytanie. Jakie macie hobby?
Śpiewanie, rysowanie.
Ja wam mówię, ludzie, ona będzie piosenkarką, ja wam to mówię. Będzie słynną piosenkarką. No, da wam bilety. Jak <laughs> będzie miał. Da wam bilety.
No i LPS. A jeszcze twoje hobby.
Tak. Czytanie, a mur książkowy. Jazda konna i edytowanie. Na moim kanale jest kilka moich editków, więc możecie sobie zobaczyć. Dobra, to jeszcze raz. I może na Twittera wstawię. Nie wiem. Mój Twitter jak coś to Silver UwU. Dobra. Ile miałyście lat, jak się poznałyście?
<laughs> 0.
0. <laughs> Jak się poznałyście? Tak, to było tak, że nasze mamy się poznały w pracy i one się dużo spotkały. No i jak my się urodziłyśmy, Jagoda jest ode mnie 4 dni starsza, to po prostu nasze mamy się spotykały. Jak one rozmawiały, to my się bawiłyśmy, no i no. I pewnie miałyśmy z kilka dni lub tygodni. Nie wiem. Ile macie obecnie lat?
12.
12. 12 pytanie. Kiedy będziecie mieć urodziny? Miałyśmy już urodziny. Ja miałam 21 października, a no 2008 rok jak coś.
A ja miałam 17 października.
Jak coś. 13 pytanie. Ile macie pop LPS? 0.
Ja mam chyba 16.
Ile macie normalnych LPS? Kiedyś Jagoda mi dała, którego zgubiłam.
A i no, więc i jeszcze mi dała dzisiaj, więc mam dwa, w tym jeden zgubiony.
A ja nie wiem w sumie, ile ja mam tych normalnych.
100 ileś na pewno.
Nie, ty akurat nie, bo od wszystkich to mam chyba z 90 na razie.
Dobra, nieważne. Jak ja patrzę na twoją kolekcję, to mi się wydaje, że ich jest ponad 100. Tak. Lubicie żelki? Uwielbiam. A ja najbardziej lubię limitowaną edycję Haribo. One są cudowne, ja je kocham itp.
A ja nie za bardzo lubię żelki. Niektóre lubię, a niektóre nie.
Zostawcie znicze dla żelków, których nie lubi Jagoda. <laughs> Tak. Następne pytanie. Ile macie wspólne zainteresowania? Nie wiem. Simsy się liczą? Czy tak nie bardzo?
Nie wiem.
Dobra, to może się liczą i oprócz tego rysowanie, bo w sumie ty rysujesz na papierze, a ja edytuję, więc tak i czasami też sobie na papierze rysuję, więc no.
Lubimy...
Więc możemy... O, jeszcze śpiewanie.
Tak, jeszcze lubimy się bawić. <laughs>
<laughs> Tak, ale to nie zainteresowanie, tak. Więc dobra.
Ale dobra.
Miałyście wspólne przypały? Nie. Raczej nie. Tak. 18. pytanie. Lubicie rysować? Przed chwilą o tym powiedziałyśmy, tak, lubimy. 19. pytanie. Lubicie Harry'ego Pottera? Ja w ogóle nie czytałam ani nie oglądałam. I nie zamierzam.
Ja... Już mi się trochę znudziło.
20. pytanie. Ile razy byłyście w szpitalu? Nie wiem. Znaczy ja wiem, że no pewnie z kilka razy tam się zdarzyło, ale ja głównie jestem w przychodni na badaniach lekarskich i pobieraniu krwi, bo chodzę do szkoły sportowej.
A ja też kilka razy, nigdy mi się nic nie złamało, więc no.
Następne pytanie. Macie na coś alergię? Jak tak, to na co? Ja generalnie to mam alergię na gluten, czyli celiakia chyba. I no nie mogę pić i nie mogę jeść mleka i produktów mlecznych, ale ja to sobie w ogóle ignoruję, jem i gluten i piję mleko, więc no.
A ja mam alergię na królika.
O, biedna ty.
<laughs> No i trochę na kota, ale to tak minimalnie.
Ale masz dwa koty.
<laughs> No i no na mleko i no.
Tak. Dobra. Boicie się koronawirusa? Nie, ja w ogóle mam, że tak powiem, mnie nie obchodzi i ja chcę tylko, żeby on zniknął i tyle.
No, w sumie ja też.
Tak, następne pytanie. Czy kiedyś mogłyście zginąć? Pewnie wiele razy tak było i Pan Bóg nas wiele razy uratował. Jak to mówi moja koleżanka z Discorda, Irena Katoliczka się odzywa. <laughs> Więc no. Zapamiętajcie, Bóg was uratuje, warto w Niego wierzyć.
Tak.
Ile macie rodzeństwa, jeśli macie? Tu osoba wcześniej napisała, że wie, że Jagoda ma siostrę, a ja mam dwie siostry i to dwie młodsze, Gabryśkę i Hanię. Tak. Jaka jest u was teraz godzina? Teraz jak nagrywamy, to jest...
Równo chyba
Poczekaj, zaraz zobaczymy. Kurde. <laughs> Dobra, nie wiemy, jest coś około...
około 22 prawie, no o 21:58.
No tak, no coś około 22. O, no właśnie. Tak. Macie chłopaka? Nie. Może będziemy mieć, jak będziemy starsze.
A to można, ale nie wiem.
Dalej. Lubicie konie? Po tym jak ja powiedziałam, że to moje ulubione zwierzę, to ty jeszcze się pytasz. Oj, no. A ty lubisz konie?
Lubię nawet.
No, dobra. Koniec tematu. Która dłużej śpi? Oczywiście, że ja. Zawsze jak jestem u Jagody na nocówce, tak jak dzisiaj, to ona tak z pół godziny na mnie czeka, żebym się obudziła. Która lepiej się uczy? Oczywiście, że Jagoda. W ogóle ja się nawet nie będę nad tym zastanawiać, ona w ogóle nie ma zaległości ani nic. Ona robi wszystko na bieżąco, a ja nie.
Czasami się robią zaległości z plastyki, no ale...
No tak, ale wiesz, ile ja mam zaległości? Wiesz, jak ja się uczę? Nie wiesz, więc ty siedź cicho. Która ma większe powodzenie u płci przeciwnej? Ja nie mam pojęcia, ale
Ja też nie mam pojęcia.
no, w ogóle biedna jestem, bo mnie praktycznie połowa klasy mnie nie lubi, a Jagodę praktycznie cała klasa, więc no.
No po co ja mam wiedzieć? Znaczy ja nie wiem, czy...
Ale pewnie tak jest. Pewnie tak jest. Tak, która jest ładniejsza? No oczywiście, że Jagoda. Ty jesteś ładniejsza. <laughs> Więc 32 pytanie. Lubicie mnie? Tak.
No tak.
Znaczy ja cię dopiero poznałam, ale masz fajne pytanka, więc cię lubię. Pozdrowicie mnie? Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy TATLPS.
Dobra. Kolejne pytania od I am Berry.
Od ja...
1. Czy obie jesteście LPS tuberkami? Wiesz co, nie, ja nie nagrywam, Gacha, tak? Nie no, żartuję, nagrywam. Wasz ulubiony LPS. Ja się na tym nie znam, ale chyba to, kurde, to jest mój ulubiony LPS. Chyba.
Coś...
No a to mój chyba.
No.
Raczej.
Gdybyś miał wspólny kanał, to jakby się nazywał? Nie wiem. Ale w sumie myślałyśmy nad tym pytaniem i w sumie uznałyśmy, że może stworzymy taki kanał, ale jeszcze nie wiemy, jak się będzie nazywał, więc możecie podsyłać propozycje.
No ale nie wiemy. No tak. No bo nam wychodzą jakieś dziwne nazwy.
Tak, <laughs> naprawdę. Jedna z moich pomysłów to The Gacha LPS, bo no ja się zajmuję Gacha, ona LPS.
<laughs>
Jeszcze wpadłem na pomysł The Wilczyca LPS i Gacha, The Wilczyca Gacha LPS i takie różne, więc podsyłajcie propozycje. Od kiedy zbieracie LPS? Ja nie zbieram.
Ja zbieram od pewnie 5 lat.
No, od jakichś kilku lat. Na pewno. Pokaż swojego pierwszego LPS-a.
Dobrze.
No, to i pierwszy.
Oto ten LPS.
Przeszedł małą operację oczu. <laughs> Dobra. Bum. Magiczna podmiana. <laughs> Czy kiedyś miał się poważną kłótnię? Nie, bo my się praktycznie w ogóle my się nie kłócimy. Pewnie dlatego, że ja mieszkam w innym mieście, nie spotykamy się w szkole, więc pewnie dlatego. No może tam z 2-3 razy miałyśmy jakąś kłótnię, ale poważną to na pewno nie. Dobra, teraz będzie dziwne pytanie. Czy mogłobyście przeżyć same na wyspie kanibali? <laughs> Tak, to jest dziwne pytanie, ale myślę, że z Bogiem na pewno by się udało.
<laughs>
I 8, jak macie na imię? Irena.
Jagoda.
No.
I to wszystkie pytania.
Bardzo się cieszymy, że było ich dużo.
43.
Tak, 43.
Jeszcze nigdy tyle nie dostałam.
Nie, w sumie nie 43 mniej, bo niektórych nie zapisałam od Ambery, bo je pominęłam.
Ale w sumie tak. No bo się powtarzały.
Tak. No ale no, łącznie było 43, ale nie na wszystkie odpowiedziałyśmy. Bardzo Wam dziękujemy za te pytanka. Jesteście naprawdę, Jagoda ma kochaną widownię i wspaniałą. Żałuję, że ja nie mam takiej widowni.
Na pewno masz.
Nie, ja mam praktycznie 3 razy mniejszą niż ty i plus jeszcze nie wszyscy mnie oglądają, praktycznie 5 osób mnie ogląda.
No to właśnie zasubskrybujcie Srebrną.
Tak, i będę wam bardzo wdzięczna. Mój kanał <laughs> Srebrna Wilczyca UwU. Proszę.
I jeszcze...
I link w opisie oczywiście będzie.
No tak, właśnie. Więc proszę subskrybować.
Bardzo dziękujemy wam i pa pa!
Pa, pa!